T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Jerōnie, Adler, kaś ty był?
A weź mie niy nerwuj, synek. Lotōm, szukōm tych fusbalerōw do Krzyśka. Był w Madrycie, to im godōm, że biora ôd nich kokę. A ci mie ciul w kajdany. Chyba go majōm niy na sprzedaż. Wracōm na Ruch.
Drodzy Państwo, dziś sytuacja jest naprawdę dynamiczna, ale widać, że coś z tego będzie, tak? Podchodzi do Grzybka, podchodzi do Grzybka, przyspiesza tempo, wchodzi do strefy kibica, wchodzi, rozgląda się, rozgląda się, nie ma z kim zagrać, tak, tak, ma pełne wsparcie, ma pełne wsparcie, ale widać, oj, przeciwnicy, przeciwnicy przed nim, radzi sobie z nimi fantastycznie, mija jednego, mija drugiego przeciwnika, tak, czy coś z tego będzie? Wygląda na to, że będzie pięknie, perfekcyjnie strzelony karnet dla Ruchu. To autorem trafienia niebieski Adler.